Jared Leto chyba chce zniszczyć kolejne uniwersum. Sonic 4 został zapowiedziany i mamy nawet przybliżoną datę premiery. Prawdopodobnie znamy aktorkę, która wcieli się w Jean Grey. Znamy ją ze Stranger Things. Netflix produkuje nowy film o pogromcach duchów, powstaje nowa Mumia, a Disney mówi, że przyszłość Gwiezdnych Wojen jest w dobrych rękach. To i wiele innych ciekawostek w dzisiejszym materiale, no ale najpierw chciałem wam podziękować za to, że po prostu jesteście. Jest was ponad 100 tysięcy, no i ta liczba no w sumie od roku nie wzrosła. Czyżby to był cap fanów Marvela? Udowodnijcie, że nie. No a zaczniemy od pierwszych plotek od Dana RPK, ponieważ ten na swoim Patreonie napisał, że studio Marvel rozmawia z Anyą Taylor-Joy do wystąpienia w jakiejś roli, tego nam nie powiedział, może nie chce, a może nie wie, ale chodzi o film Spider-Man 4. No i przychodzi mi jedna postać na myśl, a jest to oczywiście Black Cat. No ale może wy macie jakąś inną rolę dla Ani Taylor-Joy w Spider-Manie 4. Czyżby to była nowa MJ? <laughs> Nie no, wątpię. Dobra, kolejna plotka, o której wspomniał Dan RPK na swoim Patreonie, jest to, że studio Marvel chce zatrudnić Anę de Armas w Avengers Doomsday. No i powiem wam, że no to takie informacje no to można napisać o każdym, a później powiedzieć, że o, jednak nic nie wypaliło. No ale fajnie byłoby zobaczyć Anę de Armas, szczególnie po tym, co widziałem w zwiastunie Baleriny i w kilku innych zresztą filmach akcji z aktorką w roli głównej. Mogłaby być takim fajnym odświeżeniem całej tej franczyzy, no ale pamiętajcie, jest to na razie taka malutka ploteczka. Natomiast ploteczką nie jest fakt, iż właśnie zapowiedziano kolejny sequel 28 lat później. Nawet podano nam datę premiery. A 28 lat później jeszcze nie miało swojej premiery, na którą no poczekamy jeszcze trochę. 28 lat później, który ma premierę latem 2025, to kolejne dziecko Alexa Garlanda i Danny'ego Boyla. No okej, nie zabrzmiało to zbyt ciekawie, ale przynajmniej zapowiedziano kolejny film, który będzie się nazywał 28 lat później, część druga, Koścista Świątynia albo Świątynia z kości, po prostu oryginalny tytuł to Bone Temple. Nawet mamy datę premiery, która zapowiedziana jest na 16 stycznia 2026. No i zazwyczaj w styczniu nie wypuszcza się dobrych filmów, a po zwiastunie 28 lat później śmiem twierdzić, że może to być początek naprawdę bardzo interesującej trylogii. Także plany na styczeń prawdopodobnie się zmienią.
No więc na styczeń mamy trzy całkiem ciekawe filmy, które mają teoretycznie datę premiery, czyli sequel do 28 lat później. Disney ma niezapowiedziany film z premierą na styczeń 2026. No i jeszcze mamy film Weapons od New Line Cinema. Także to są trzy takie dosyć dobre filmy, które teoretycznie nie powinny mieć premiery w styczniu, no bo w styczniu się daje same najgorsze chłamy, żeby się szybko ich pozbyć i lecimy później już z blockbusterami. Co wy o tym sądzicie? Dajcie mi znać tam, gdzie zwykle. A my przechodzimy do Krzyku 7, ponieważ Courteney Cox oficjalnie powróci po raz siódmy. Raczej nie jest to jakaś wielka niespodzianka, no ale biorąc pod uwagę wszystkie dramy, które działy się za kamerą siódmej części Krzyku, czyli mówię tu oczywiście o Melisie Barrerze, o Jennie Ortedze czy Christopherze Landonie, no to powrót Courteney Cox nie był taki stuprocentowy. No ale teraz Variety oficjalnie potwierdziło, że Courteney Cox jeszcze raz wcieli się w Gale Weathers w Krzyku 7. Courteney Cox będzie grała u boku Neve Campbell, czyli Sidney Prescott, która no wywalczyła sobie większą gażę, no i w związku z tym pojawi się w siódmej części. Na razie nie znamy detali dotyczących fabuły tej siódmej części, ale biorąc pod uwagę, że mamy tutaj bardzo dużo nowych aktorów, praktycznie nowe pokolenie, bo mamy nawet aktorkę, która ma grać córkę Sidney Prescott. Wydaje mi się, że w siódmej części i Gale Weathers i Sidney Prescott no, zostaną gdzieś tam w jakiś ikoniczny sposób zamordowane i to miałoby nam sugerować pójście o krok dalej. To znaczy oryginalna obsada cała jest już wyrżnięta, no i teraz mamy nową obsadę, nową, świeżą krew, która będzie walczyć z Ghost Riderem, chciałem powiedzieć, z Ghost Face'em w kolejnych filmach. Daj mi znać, co o tym oczywiście sądzisz, a my przechodzimy do przyszłości Gwiezdnych Wojen, ponieważ jeden z szefów Disneya powiedział, że czekają nas naprawdę lata płynące miodem i mlekiem. Tak to się mówi? No po prostu tłuste lata czekają Gwiezdne Wojny. Ale czy na pewno? No ja mam swoje obawy. Przez jedno zdanie, które powiedział. Na razie nie mamy zbyt wielu oficjalnie zapowiedzianych projektów ze świata Gwiezdnych Wojen. Wiemy, że Mandalorian i Grogu ma oficjalnie podaną datę premiery. Zresztą film został już ukończony i teraz czeka go postprodukcja. Oprócz tego mamy Andora drugi sezon i drugi sezon Ahsoki. Oprócz tego no tak naprawdę nie mamy nic zapowiedzianego ze świata Gwiezdnych Wojen. No ale jeden z szefów Disney Entertainment, czyli Alan Bergman, w wywiadzie dla Vulture powiedział, że przyszłość Gwiezdnych Wojen jest naprawdę bardzo ciekawa i ekscytująca. No i specjalnie nie zapowiadali nowych seriali i filmów, Bo chcieli mieć pewność, że mają same hity, że to, co oni chcą pokazać fanom, jest w 100% prawidłowe i dopiero kiedy będą mieli tą pewność, no po prostu podzielą się tymi informacjami z fanami. I to mnie od razu zaniepokoiło, bo powiedział, to co Disney chce zrobić z Gwiezdnymi Wojnami, musi być fajne według ich standardów i dopiero wtedy się tym podzielą. A powinien powiedzieć to, co fani Gwiezdnych Wojen chcą, wtedy oni to zrobią i podzielą się z fanami Gwiezdnych Wojen. To jest malutki szczegół, ale jaki znaczący. Powiedział, że to, co oni chcą, żeby zrobić, musi być fajne według ich standardów, a nie to, co fani chcą. No i wiele razy już spotykaliśmy się z tym, nie tylko przy okazji Gwiezdnych Wojen, ale też MCU i DCEU. Studio robiło to, co oni uważają za stosowne, a później wychodził z tego kaszan. No, najlepszym chyba przykładem jest MCU po Avengers Endgame. Studio skupiło się na tym, na tym, na czym się skupiło i praktycznie każdy projekt po Avengers Endgame to, no nie oszukujmy się, kaszan z kilkoma wyjątkami. No i Gwiezdne Wojny też, ta nowa trylogia, odkąd Disney położył swoje łapki na Gwiezdnych Wojnach, no to też nie idzie im najlepiej. No i to jest trochę niepokojące, no ale oczywiście zobaczymy, jak będzie. No i zanim przejdziemy dalej, no to chciałbym podarować wam prezent na ostatnią chwilę, który ma nawet 10% rabatu. Zagrałeś o jeden mecz za dużo i zapomniałeś kupić prezenty, prawda? No nic się nie dzieje, masz w końcu Enebę, link do partnera w opisie. No ale żeby nie skończyć z pustym portfelem, skorzystaj z kodu rabatowego LASTMINUTE, który teraz widzisz na ekranie, no i znajdź prezenty świąteczne dla każdego. W ofercie masz takie gry jak Batman Arkham Collection, Mafia Definitive Edition, Dave the Diver, Metro Exodus, Doom Eternal, Hearts of Iron 3, Minecraft, Java i Bedrock, Stalker Trylogia, Bundle Deal, Days Gone By, Stranded i wiele, wiele innych tytułów. No i teraz przechodzimy do kolejnego newsa, który mówi o tym, że Lee Cronin, tak od razu wam powiem, Lee Cronin będzie robił nową mumię dla Blumhouse i moim zdaniem jest to świetna informacja. Lee Cronina możecie kojarzyć z ostatniego horroru ze świata Evil Dead, czyli Martwe Zło, czyli Martwe Zło powstaje, Evil Dead Rise, który jest najlepiej ocenianym filmem z całej franczyzy, oprócz pierwszych dwóch oryginalnych filmów Sama Raimiego, które myślę, że nigdy nie zostaną pokonane. Także w teorii, w cudzysłowie, ten nowy Evil Dead jest najlepiej ocenianym filmem. No i teraz bierze się za nową mumię, która, uwaga, tu ciekawostka dla tych, którzy no w sumie nie interesują się tym tak jak ja. Pierwsza mumia powstała w 1932. No i od tamtej pory mieliśmy kilku aktorów, którzy wcielają się w tego ikonicznego potwora ze świata Universal. Ostatnio mieliśmy w 2017 w filmie z Tomem Cruise'em, który no, był niezłym kaszanem. Nawet nie zarobił na siebie i ten film, co ciekawe, miał być początkiem nowego uniwersum, nowej franczyzy o potworach Universal, no ale patrząc na wyniki box office'u i Rotten Tomatoes, no to skasowano tą franczyzę. No a wcześniej Brendan Fraser wystąpił w kilku filmach, w których widzieliśmy na przykład też Króla Skorpiona, który był spin-offem całej tej franczyzy. No i teraz, tak jak powiedziałem, Lee Cronin będzie reżyserem Nowej Mumii. Nawet mamy datę premiery, czyli 2026. No, zapowiada się gruby rok. Ewidentnie Blumhouse inwestuje w filmy o potworach ze świata Universal, ponieważ ostatnio zrobili Niewidzialnego Człowieka, który okazał się naprawdę gigantycznym sukcesem. Już niedługo premierę będzie miał Wolfman, no i niedługo zabiorą się za nową mumię. Tak więc wygląda na to, że uniwersum może jednak powstać. Ja bym się nie obraził, gdyby Blumhouse robił wszystkie filmy o potworach z uniwersum Universal. No ale zobaczymy oczywiście, jak będzie, czas pokaże. No a czy czas pokaże, czy nowy film z pogromcami duchów w roli głównej będzie sukcesem? No nie wiem, mówią o tym, o porażce mówią dwie rzeczy. Po pierwsze, robi to Netflix, który znany jest z tego, że adaptuje różnego rodzaju rzeczy na swój sposób. No i dwa, będzie to animacja. Deadline właśnie opublikował informację, że Sony Animation i Netflix pracują nad filmem animowanym ze świata pogromców duchów. Reżyserem będzie Chris Pern, którego możecie kojarzyć z takich animacji jak Bracia Wilbow albo Klopsiki kontratakują. No niestety nie mamy żadnych informacji na temat fabuły, obsady czy czegokolwiek na temat tej nowej animacji. Natomiast animacja jest to słowo klucz. Wydaje mi się, że jest to krok w sumie w dobrym kierunku, biorąc pod uwagę, że oryginalne filmy miały miejsce ponad 40 lat temu, także aktorzy no już powoli przechodzą na emeryturę, a niektórych już nie ma niestety wśród nas, rest in peace.
Dodatkowo trzeba wziąć pod uwagę to, jak została przyjęta ta nowa franczyza, czy nowy reboot Pogromców Duchów, z których nowy, czyli Frozen Empire, na razie nawet nie zarobił na siebie i nie wygląda na to, żeby zarobił, no bo już dawno nie ma go w kinach. Miał budżet 100 milionów dolarów, a zarobił w box office 200 milionów dolarów, tak więc ledwo wychodzi na zero. No i być może animacja to krok w dobrym kierunku, no będziemy musieli po prostu poczekać i zobaczyć, aczkolwiek wiecie, jak to jest z animacjami i wiecie, jak to jest z Netflixem. Kolejna informacja to już świat mutantów w MCU, ponieważ skuper hollywoodzki Jeff Sneider powiedział podczas podcastu The Hot Mic, że Sadie Sink, którą kojarzycie z roli Max ze Stranger Things, jest w trakcie rozmów, aby wcielić się w Jean Grey w reboocie X-Menów dla MCU. Oczywiście Snyder zostawił sobie otwarte drzwi, powiedział, że to jest plotka, ale że słyszał, że właśnie studio Marvel chce, aby Sadie Sink, czyli bardzo młodziutka aktorka, wcieliła się w rolę Jean Grey. No i patrząc na aktorkę, ja rozumiem dlaczego. Po pierwsze jest ruda, a Jean Grey jest ruda i to od razu rzuca się w oczy. Po drugie, no, ma doświadczenie już w produkcjach superbohaterskich albo nadprzyrodzonych, właśnie w Stranger Things albo w Ulicach Strachu. Kolejną informacją, którą Snyder usłyszał, jest fakt, iż Sadie Sink jako Jean Grey ma pojawić się wcześniej niż w filmie X-Men. No bo film X-Men nawet nie ma reżysera, a Kevin Feige powiedział, że tu i ówdzie będą wrzucani X-Meni tak, aby zapowiedzieć i powoli przyzwyczaić widzów do tej nowej franczyzy, która wchodzi w, no umówmy się, siódmej fazie projektów Marvela, także prawdopodobnie zobaczymy ją w Avengers Secret Wars. Czy Doomsday? Raczej nie. No i warte jest zwrócenie uwagi jeszcze na wiek aktorki. Jest to bardzo młoda aktorka i jej Jean Grey oczywiście byłaby również młoda. I to jest dobre, ponieważ Disney, czy raczej Marvel, no nie wiem, z kim oni podpisują tą umowę, nieważne, mogą podpisać umowę z aktorami na powiedzmy 10 lat. No i to miałoby sens, żeby aktorzy rośli razem z rolami. To jest bardzo logiczne, bardzo typowe ostatnio, ale ten błąd popełnił Netflix, robiąc Przypomnijcie mi. Stranger Things. No bo aktorzy grają 15-latków, mając już grubo ponad 20 lat w niektórych przypadkach. Także no to jest jeden problem, z którym poradził sobie na przykład James Cameron, robiąc Awatara, nagrywając wszystkie cztery awatary jednocześnie. Także tutaj mogą zrobić to samo. Moim zdaniem jest to świetna aktorka na dobrym miejscu, no ale oczywiście wszystko zobaczymy, jak będzie. Zobaczymy też, jak będzie z uniwersum Sonika, bo właśnie zapowiedziano czwartą część. Tak, dobrze usłyszeliście, czwarta część została oficjalnie zapowiedziana. I to nawet dzień przed oficjalną światową premierą części trzeciej. Widocznie studio liczy na sukces. Teraz już trylogia filmów o Sonicu wraz z jednym serialem Knuckles jest naprawdę fascynująca. Zaczęła się w 2020, no i ma się naprawdę dobrze. Variety opublikowało właśnie informację, że Paramount Pictures oficjalnie zapowiedział Sonika 4, no i nawet mamy datę premiery, czyli wiosna 2027. Niestety nie znamy żadnych szczegółów dotyczących czwartego filmu z tego uniwersum, aczkolwiek data premiery może sugerować nam naprawdę niezłą konkurencję. No i teraz, który film zostanie opóźniony? No zobaczymy. W tym momencie na wiosnę 2027 zapowiedziane są trzy naprawdę mocne filmy, czyli Sonic 4, Godzilla i Kong 2 oraz Avengers Secret Wars. No i teoretycznie jest miejsce na te wszystkie trzy franczyzy w wiosnę 2027, no bo jeden może mieć premierę w marcu, drugi w kwietniu, a trzeci w maju. No i hej, wszystko jest w porządku. Nas będzie czekał naprawdę niezły początek 2027 roku, jednocześnie nie nadwyrężając naszych budżetów. No, nie mogę się doczekać na kolejne newsy związane z Soniciem 4. Sonic 3 wydaje się być naprawdę mocnym kandydatem na najlepszy film z całej trylogii, no ale na polską premierę musimy poczekać jeszcze dosłownie parę dni. No i niestety na premierę kolejnej franczyzy również będziemy musieli poczekać ładnych parę miesięcy, ale wygląda na to, że Jared Leto chce zniszczyć po Morbiusie kolejną franczyzę. Nie no, oczywiście mówię to dla żartów, bo Jared Leto jest dobrym aktorem, po prostu scenariusze są do dupy. A jaka to franczyza? Mówię oczywiście o He-Manie, czyli tych zabawkach ze studia Mattel, bo oficjalnie potwierdzono, że będzie wcielał się w Szkieletora, ale oprócz tego mamy kilka innych nazwisk, które są No, sami ocencie. Już od jakiegoś czasu wiemy, że powstaje reboot Masters of the Universe. W He-Mana wcieli się Nicholas Galitzine, w Duncana wcieli się Idris Elba, a w Teelę wcieli się Camila Mendes. No i Amazon i Mattel właśnie opublikowali nazwiska czterech aktorów, którzy wcielą się w przeciwników He-Mana i jego drużyny. Przede wszystkim mamy Jareda Leto jako Szkieletora, o czym już wiecie. Mamy to oficjalnie potwierdzone. Następnym nazwiskiem jest Sam C. Wilson, który będzie wcielał się w Trap Joe'a. Oprócz tego mamy Hafthora Bjornssona, który będzie Goatmanem, i Kojo Atalah, mam nadzieję, że dobrze powiedziałem to nazwisko, wcieli się w Triclopsa. No i tak naprawdę wszyscy aktorzy mają już doświadczenie w filmach takich superbohaterskich slash fantasy. No ale w niektórych przypadkach było to nieco gorsze wystąpienie, jak na przykład Morbius albo Joker w przypadku Jareda Leto, czy w przypadku Bjornssona, czyli Thora, który wystąpił w Grze o Tron. No też aktorsko nie zachwycił, no ale no zobaczymy, jak będzie. Na razie nie wiemy żadnych konkretnych szczegółów na temat tego rebootu. Wiemy, że powstaje, no i mamy coraz więcej nazwisk, także no coraz więcej dowiadujemy się o He-Manie. No, jeżeli oczywiście nie chcecie ominąć kolejnych newsów ze świata filmu i seriala? Seriala? No dobra, niech będzie. Ze świata filmu i seriala, no to wiecie, co zrobić, nie? Trzymajcie się. Do zobaczenia w następnym materiale.